Rozmowa o dziewiątej.
Dzień dobry, Marta Czechowska. Gościem rozmowy o dziewiątej jest dzisiaj Paweł Kochański, architekt Zielonej Góry. Dzień dobry. Od zeszłego tygodnia pełni pan tę funkcję?
Dokładnie tydzień.
Tak, dokładnie tydzień. Został pan powołany czy wybrany w drodze konkursu?
Zostałem wybrany w drodze konkursu. Pojawiła się taka informacja na stronie internetowej miasta i z tego co wiem, były cztery aplikacje złożone. Złożyłem również swoją, no i udało mi się, że tak powiem, wygrać. O, <laughs> bo powiem tak to. Więc od, od, od poprzedniego wtorku yy, poznaję tutaj Urząd Miasta, jak to, jak to tu funkcjonuje, no i mam nadzieję, że jakoś się znajdę w tym nowym środowisku.
Tak jak czytamy w pana biogramie, jest pan członkiem Zielonogórskiego Oddziału Stowarzyszenia Architektów Polskich i od lat realizuje projekty, które kształtują między innymi oblicze Zielonej Góry. Co za panem? Jakie projekty?
Uff. Ja generalnie zajmowałem się, znaczy zajmuję się rewitalizacją obiektów dawnych, tak, czyli powiedzmy zabytkowych, no nie zawsze one są zabytkami, ale obiektów starszych. No moją realizacją są na przykład lofty na Fabrycznej, ten czerwony budynek przy ulicy, po drugiej stronie tam też były takie lofty w głębi, taki budynek mieszkalny. No robiłem powiedzmy przebudowę budynku i rewitalizację budynku winiarni Retsza. Tam teraz jest Urząd Marszałkowski na ulicy Chrobrego. To, to taki. Poza tym no, pracownię mam w budynku na ulicy Batorego, tam gdzie kiedyś był dawny Zinstal. Też taki budynek został poddany takiemu gruntownemu remontowi. Natomiast projektuję budynki handlowe, usługowe, mieszkaniu, mieszkaniowe, tak, mieszkaniowe, wielorodzinne.
Tak. I trzeba zaznaczyć, że jest pan również wykładowcą na Uniwersytecie Zielonogórskim.
A tak, to już tak od prawie trzydziestu lat. Teraz oczywiście na wydziale, na, w Instytucie Architektury i Urbanistyki, wcześniej na budownictwie. No, szkolimy tutaj młodych architektów, inżynierów, architektów.
Natomiast jeśli chodzi o tą nową funkcję architekta Zielonej Góry, jakie są pana kompetencje, jeśli chodzi o tę dziedzinę?
Moje stanowisko jest usytuowane jak gdyby nie jest bezpośrednio w strukturze związanej z budownictwem i z planowaniem przestrzennym, które funkcjonuje obecnie w urzędzie, czyli i planowanie przestrzenne zostało tak jak było zorganizowane i administracja architektoniczno-budowlana również pozostała. Ja mam służyć pewnym głosem doradczym dla tych, dla tych, dla tych wydziałów, dla tych departamentów. No i Jestem jakby doradcą bezpośrednio podlegającym pod wiceprezydenta, tak?
Czyli nie funkcjonuje pan w strukturach jakiegoś departamentu, tak?
Tak, nie funkcjonuję w strukturach departamentu, nie wydaję decyzji związanych z pozwoleniem na budowę, bo od tego jest administracja architektoniczno-budowlana i to świetnie funkcjonuje w Zielonej Górze. Także moje zadanie to będzie opiniowanie na przykład miejscowych planów, yy, opiniowanie projektów, które są zlecone przez Urząd Miasta. Na przykład ostat-, ostatnio już rozmawialiśmy z projektantami na temat szkoły, która jest projektowana na Czarkowie. Tam jak się na Łężyce jedzie, tak będzie.
Jak te rozmowy wyglądały? Co tam trzeba zrobić pana okiem?
To znaczy, no, projektanci pokazali swoją koncepcję wstępną, pierwszą koncepcję tego, jak oni widzą tą szkołę. No i tam jakieś uwagi wymieniliśmy. Umówiliśmy się na następne spotkanie, na bliższe, szybsze kontakty, no bo teraz to już będzie trochę to szybciej trwało i powiem bardziej wartko, o może będzie trwało. No po to, żeby tam ten termin do tego grudnia utrzymać, tak, bo takie mają, taką mają umowę, żeby do grudnia ten, ten projekt szkoły oddać.
Tak, czyli opiniowanie to jedno.
Tak jest. Drugie to jest oczywiście przyglądanie się miastu i temu wszystkiemu, co można zrobić tak na bieżąco. Zielona Góra nie ma tej uchwały krajobrazowej, co jest oczywiście...
Tak, przypomnijmy, ustawa krajobrazowa obowiązuje od dwa tysiące piętnastego roku, natomiast uchwały w Zielonej Górze nie ma.
Tak jest. W Zielonej Górze nie ma. Wprawdzie teraz jest... Dział planowania przestrzennego w Urzędzie Miasta zajmuje się innym tematem, bo wchodzi, jest, jest w trakcie wpro-, wdrażania reforma planowania przestrzennego. Wchodzą tak zwane plany ogólne, czyli to będzie kolejny dokument, drugi dokument taki planistyczny, no i do końca i do, i do, do przyszłego roku miasto musi się z tym uporać i to jest jakby priorytet, bo nas na to, na to zostało narzucone ustawą taki obowiązek. No i potem ja będę chciał, żeby, żeby ta ustawa krajobrazowa jednak, uchwała krajobrazowa, żeby u nas weszła. To dotyczy reklam, tego wszystkiego, co widzimy na budynkach, tego wszystkiego, co stoi przy drogach, przy ulicach, na, na płotach wisi. No to wszystko czujemy, że to zaśmieca nasz krajobraz i chcielibyśmy, żeby...
Jak niektórzy mówią, reklamoza, tak?
<clears throat> No, reklamoza tak jest. A są miasta, gdzie te uchwały krajobrazowe są bardzo dobrze napisane, gdzie są mocno rozbudowane i tam właściwie każda, każda forma reklamy jest, jest bardzo precyzyjnie, co jest dopuszczone, jest powiedziane. Na Starym Mieście jest powiedziane, co może być, czego nie może być, że na przykład nie można oklejać witryn, że te loga na budynkach, na starych kamienicach muszą być odpowiednio stonowane. No, Tak to wygląda i, i to ma swoje, przynosi to swoje efekty.
A skoro już zahaczyliśmy ten temat i właśnie <clears throat> uchwałę krajobrazową, to patrząc nawet na Śródmieście Zielonej Góry, za chwilę będzie Złoty Dom z powrotem w użytku. Mhm. Mamy obiekt, który przy ulicy Bohaterów Westerplatte też wróci do życia, obiekt handlowy. Jak to Śródmieście, bo pewnie do tego najbardziej się odniesiemy, powinno pana zdaniem wyglądać, jak ono wygląda teraz w Zielonej Górze i jeżeli chodzi o, o nową uchwałę krajobrazową, powinno wyglądać?
To znaczy, jeśli chodzi o nową uchwałę, to nie wiem, bo, bo, to, bo to będą konsultacje no, szersze, tak? Natomiast powiem tak, Śródmieście naszej Zielonej Góry nie jest źle postrzegane przez przyjezdnych, przez gości. Oni uważają, że Zielona Góra, ludzie, którzy przyjeżdżają tu, turyści, którzy przyjeżdżają tu pierwszy raz, są zaskoczeni, że jest takie fajne miasto, taka, takie kompaktowe i że ten deptak u nas taki jest udany, spójny, że nie ma jednak wbrew pozorom ruchu kołowego, prawda?
Spójny?
No bo to nawet wiemy, że i po rynku krakowskim samochody czasami jeżdżą. U nas jest to bardzo mocno ograniczone i, <clears throat> i, i goście, którzy przyjeżdżają do Zielonej Góry, są, są, są zaskoczeni właśnie tym. My oczywiście jako mieszkańcy, jak to widzimy non-stop się, to nam się wydaje, że, no, że można dużo poprawić. No i trzeba będzie poprawić. Wydaje mi się, że powinniśmy tą, te, te stare miasto, no bo deptak jest okej, ale te wszystkie zaplecze deptaka wymagają, wymagają pewnej jeszcze reorganizacji, również sam ruch kołowy, zaopatrzenie tych, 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 tych wszystkich funkcji, które są na deptaku, no musi istnieć, więc trzeba to dobrze zorganizować. Ten, ten Złoty Dom, o którym mówimy, on ma tak pechowo chyba, ma, ma pecha generalnie chyba, <laughs> tak? Ale to wynika też z tego, że no obecnie obiekt, który nie ma takiego łatwego dojazdu, jakiegoś parkingów, jakiegoś nawet dla zaopatrzenia, no jest trudny do obsługi.
A da się jeszcze w tym momencie tak przeprojektować deptak i Śródmieście, żeby to usprawnić?
Mi się wydaje, że to jest kwestia organizacji. Przeprojektować tamten rejon, bo to jest ścisły, ścisły rynek, no to tam chyba nikt przecież nie zgodzi się na wyburzenie czegoś tam, prawda? Oczywiście nikt teraz, bo to są już potężne inwestycje, robienie parkingu podziemnego w tamtym miejscu, no byłoby kłopotliwe, tym bardziej, że u nas jednak y, nieruchomości są mocno rozczłonkowane i ten, te, te własności są podzielone. Gdyby to wszystko było miasta, to jest in, inna sytuacja, tak? A tam jednak właściciele kamienic są różni i, i, i to jest problem.
Wróćmy jeszcze do tematu rozmieszczenia reklam, banerów i o, oznaczeń na, na przykład na ogrodzeniach. Wspomniał pan o tym, że inne miasta w Polsce mają dobre rozwiązania. Co warto przeszczepić do Zielonej Góry?
No wydaje mi się, że dobrym pomysłem jest y, Usystematyzowanie reklam na, na, na przykład na kamienicach na Starym Rynku, że one muszą mieć odpowiedniej wielkości, że to nie ma być reklama, która krzyczy powiedzmy jakimiś promocjami chwilowymi, że to mają być tablice tylko informujące, że, że dana instytucja czy dana, dana, dana funkcja tam się mieści. Uważam, że materiał jest ważny, że to nie może być jakiś krzykliwy plastik. Jest tyle, tyle możliwości jakiejś metaloplastyki, prawda, czegoś, co, co yy, jakiegoś szyldu w takim starym znaczeniu, coś, co by mogło tam zafunkcjonować. Na pewno złym przykładem są oklejanie witryn jakimiś foliami, które oczywiście coś reklamują, reklamują coś chwilowego, to są jakieś promocje, jakieś chwilowe, jakieś chwilowe, chwilowe akcje marketingowe i czasami te nawet kolory tych folii, one no nie pasują do, do tych zabytków, do, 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 takich, do takich obiektów. Więc uważam, że to jest, to jest chyba najłatwiej. I to się, że tak powiem, udaje w, w Polsce, w innych miastach. Oczywiście na całym świecie to się również dzieje, jest to mocno pilnowane. Ja zawsze mówię, że jakoś się wszyscy umówiliśmy i przestrzegamy w miarę zasad ruchu drogowego, a z tymi właśnie upiększaniem budynków to jakoś nam tak idzie już troszkę gorzej, no nie? Także wydaje mi się, że powinniśmy tu wszyscy razem zrozumieć i mieszkańcy też powinni się z tym pogodzić, i inwestorzy się powinni pogodzić, no, że na Starym Rynku nie możemy przykleić sobie tablicy, która zasłania nam całą elewację, bo, bo, tak, bo tak możemy, bo jesteśmy właścicielami. No nie, jeśli jesteśmy właścicielami obiektu na Starym Rynku, to liczymy się z tym, że będą pewne ograniczenia. Tak?
I architekt miejski, rozumiem, będzie pilnował tematu.
Będę się starał oczywiście, na ile będę mógł.
Paweł Kochański, architekt Zielonej Góry, był porannym gościem Radia Zielona Góra. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Rozmowa o dziewiątej.